27 minut po północy, 12 czerwca. Ławeczka.
Tak, bardzo fajnie. Podoba mi się to. Ten niekończący się horyzont.
No i tak. Tak rzadko mam okazję, żeby się nimi nacieszyć, wiesz?
Naprawdę?
Tak.
Czyli cały czas pracujesz, cały czas jesteś zajęty.
Niestety często.
Dzień doberek.
No siemka, cześć. My się znamy.
No witam. Mhm.
Kasynko.
No oczywiście.
Mhm.
Pamiętam. Jak dziś.
4:00 nad ranem. Ty pijana, ja pijany.
No.
Mój apartament.
Tak, na pewno. No, na pewno. <laughs> Co to za pomówionka?
To wszystko jest...
No.
Sama mówię, żebym włączył kamerę.
Ta, jasne.
Mhm.
Wszyscy byście chcieli.
<laughs> No nie ukrywam.
Mhm. No to może mi coś o sobie opowiesz, bo tak w sumie to... Mhm.
Właściciel gazety, skromny obywatel, prawnik, adwokat. To tyle ode mnie. No i cóż, przyjacielu,
Odsuńcie się.
Zabawny, no.
prowadzący imprezy, okolicznościowe eventy.
Mhm.
To jest to, o czym się trudnie tu na mieście. Jesteś wolny. Zróbcie co trzeba.
Ja się trochę martwię, wiesz?
Dlaczego?
No, bo wydaje się być bardzo taka, wiesz, ułożona i
No. I?
jak ty sobie to wyobrażasz? Przyszłość z nią?
Nie każ jej tego robić. Jeśli jest to konieczne, zrób to sam.
Ja jej nigdy niczego nie kazałem. Ajajajaj.
Nie ten dzień, nie ten dzień. Ja też, to też nie był mój dzień, no.
No nie. Mówią, że kto nie ma szczęścia w kartach, czy tam w kasynie, ma szczęście w miłości.
I co jest to szczęście w miłości?
No, sprawdzam.
Aha! <laughs> I gdzie te szczęście, bo nie widzę.
No właśnie. <laughs> Szukam, szukam.
Rozglądam się, rozglądam się.
Szukam, szukam.
Szukam, szukam.
Dzień dobry.
No w porządku.
Tutaj robiliśmy sobie zdjęcie. Mama wtedy jeszcze pracowała w bardzo złym miejscu.
No to trzeba ją kurwa zabić. Ciebie już kurwa...
No co ty pierdolisz, Rafał, no? Jak zabić?
Ty kurwa z policjantką, żeś się kurwa zbrachtał?
No kurwa, no a co, nie można?
No nie, kurwa mać, no nie, to jest kurwa koniec świata, człowieku, no.
A myślisz, że jakby się dowiedziała, to by włączyła się w niej policjantka, czy bardziej żona, która chce pomóc?
Ufasz mi?
Powiem ci, że zaczynam zadawać sobie różne pytania w tym momencie.
Powiem ci, jakby się okazało, że faktycznie ona jest jakąś wtyką
No.
i zbiera po prostu informacje, no to ja nie wiem, co by Felipe zrobił. Nie wyobrażam sobie czegoś takiego.
Myślisz, że by był w stanie ją zabić?
Oczywiście.
No to jeżeli uczucia są na drugim miejscu, no to co robisz z blondyną?
Kocham ją.
No to za tydzień się zapytam ciebie. <laughs> Czy pamiętasz?
Oczywiście, że tak. Dzisiaj pamiętam, jutro będę pamiętał, za tydzień też.
Mówisz?
A może jakieś inne wspomnienie zastąpi to, które dzisiaj ma miejsce?
Mhm. Tak. Na przykład jakie?
Tego jeszcze nie wiem. Wszyscy mają? Mogę pożyczyć racę.
Wszyscy mają raczej.
Dobra. Kurwa, to trzeba teraz uformować serce.
O kurwa.
Już kiedyś to robiliśmy, ale to nie było dobry pomysł.
No, kurczę, to jest...
To jest tragedia, wiesz?
Z autopsji wiem, że to dosyć ciężkie jest.
Damy radę. Damy radę, damy radę.
Czemu uważasz, że mógłbyś mnie stracić?
Bo nigdy w życiu nie patrzyłabyś na mnie tak samo jak jeszcze kilka dni temu.
Jeśli to, co on mi zasugerował, bo nie powiedział mi tego wprost, jest prawdą, to wolę się tego dowiedzieć od ciebie tu i teraz. A czy to zmieni moje uczucie do ciebie? Myślę, że nie.
Czy wyjdziesz za mnie?
Oczywiście, że tak.
The way you hold my hand, your laughing eyes, the way you understand, your secret sighs, they're all part.
Popierdoliło już do reszty, kurwa. No znowu mnie kurwa nie było i znowu się odjebało i to tak cały czas jest.
Kurwa, to jaki masz problem, no?
Jak kurwa?
No bo to jest kurwa policjantka.
Nie, nie, nie. Jak kurwa? Naprawdę?
Oho.
Nie mówiłeś nic.
Jest, ale jak będę chciał, może nie będzie, no.
Mhm, tak kurwa, nie będzie.
Tak, no nie będzie, no.
Ni chuja.
16 reasons why
A propos zajętości mowa.
Mhm.
W życiu prywatnym też?
Nie, nie jestem zajęty. A ty?
No, też nie.
To wypadałoby się zająć.
Tak myślisz?
Mhm. Filmy i zajebiste ujęcia, w skrócie FIZU.
No to już, siup.